Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku zagramy sobie w The Isle. Ale najpierw patrzcie, karta Pokémon, Pokémon Go, wow! <laughs> To są, nie wiem, otworzę kart, paczuszkę kart Pokémon właśnie. Wystrzeliły. Dobra, weźmy tak. Throwback. Mam takie dwa. Mam jakiegoś Bru Bruxix, takiego, który ma bardzo męski kolor, więc on jest fajny. K. Jakiegoś czarnego człowieka. Więc ciekawe, ciekawe. Nie, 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 nie napiszcie, jeżeli się znacie na Pokemonach czy coś. Ja totalnie się nie znam. Kupiłem sobie paczuchę kart Pokémon. <laughs> Po prostu. Nie mam pojęcia, co, co to jest. Okej, trzeba tam, tam, tam iść, bo tam jest dietka, tam jest S K, o ile dobrze widziałem. S K, pra, pra, prawda? O, S K. Okej, o Jezus, <laughs> nie utopi się. Herka, Herka, Herka lubi pływać. Dosłownie Herka lubi pływać, bo nawet ma takie coś, jak skacze do wody. I w ogóle to jest chyba jedyny dinozaur. Nie, to jest jeden z trzech dinozaurów, który umie nurkować. Tak, tak, nie, jeden z dwóch, bo Dane to w sumie chyba technicznie nie jest dinozaur. Ale... O, ryby. Akurat te ryby mogę jeść, z tego co wiem, tak normalnie. Naprawdę ja mogę sobie wyciągać spod wody jedzenie? Tak, tak spod głębokiej wody? Fajnie. Dobra, to wyciągnijmy go. <coughs> O, ja pierdzielę, to jest spore. To ja mogę mu w sumie wyjeść. Organ. No przecież niemożliwe, że ktoś go zjadł. Tak? Dopiero go wyciągnąłem z, spod dosłownie dna morskiego. A wiecie co? Ja będę go sobie jeszcze konsumował, a tutaj może dojść do kanibalizmu ze strony tamtych, to ja ich od tego kanibalizmu będę powstrzymywał. Zostawię go pod wodą po prostu. A tego użyję jako pułapki.
Okej, przydałaby się nam jedzenie, by się nam przydało i to nawet bardzo by się tak owe przydało. A ja... Ojej. Dobra, już tam polećmy. Zmarnuję staminę głupio. Okej. Może się uda spaść na jakiegoś zwierzaczka i go pozbawić życia. Oczywiście. Chętnie to zrobię. Chętnie, chętnie zabiję coś. Bardzo chętnie z, y, popełnię morderstwo w tym wypadku. Nie powinienem tak tego... O, nieważne. Y, po prostu znajdźmy coś do jedzenia. Okej, żyję. I znalazłem jedzenie. To jest chyba ten ontozaur. Zjem go sobie. Okej. O, leży.
YouTube Premium to YouTube bez reklam.
YouTube Premium.
Wraz z aplikacją YouTube Music.
Jest! Teraz on będzie...
Jedna subskrypcja.
<gasps> Patrzcie na to. Uuu, pentakill. Ale go dojechałem. W ogóle ja tak trochę... Tak zaskoczyłem, ale... Było blisko, żeby to się nie powiodło, to zaskoczenie. O, chodźmy tu.
Obym się tylko nie zrzekał. A ja sobie chcę odpocząć po tym ciężkim killu. O! I se pochillujmy tutaj, prawda? Na drzewie. Ale fajny kill. Kurde. Bo ja ogólnie killi nie robię w tej grze, dlatego się tak cieszę każdym killem. Jest jak drą mordę. Ile tu jest cerek? Policzmy. Raz, dwa. To nie jest cerka, to jest... Tak, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest tutaj pięć ceratozaurów. Nie wiem, czy to jest dozwolone z serwerem, ale okej. Jak im tak pasuje? Taka wysokość myślę, że jest odpowiednia do killa. Trzeba czekać tylko. Biją go. Proszę, go biją. Jest jak niemiło. On tylko chciał się przywitać. Mam sto procent, jestem stuprocentowy. Stuprocentowy zadaje tylko trzydzieści? I waży tyle? Chciałem tylko place'a odwalić i się nie udało. Bardzo słabo mnie uderzył. A to śmieć! Chciał mnie ugryźć. A to zwyrol, ale mu zaraz bombę, ale bomboklata dostanie i tyle. A co to biegnie, to mogę zabić.
Mógłbym to zabić. Gdybym... Jezu, jak oni dziwnie się poruszają. Czemu ja umarłem? Czemu ja umarłem? Złamałem nogę. Skoczyłem z takiej wysokości. Ciekawe, ile mu zadałem. Ciekawy jestem, ile mu zadałem w sumie. I zarąbiście, zarąbiście.